Piątek, 14 czerwca, 6:41 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs futures S&P 500 znajduje się w rejonie 1634 punkty. Po praktycznie wczorajszym takim rajdzie wzrostowym od minimów 1597, a był to ruch na nieco ponad 41 punktów. Praktycznie zwyżka została wyprowadzona z rejonu minimów, jakie obserwowaliśmy w poprzednim tygodniu na poziomie 1596. Z tego rejonu minimalnie ponad, tutaj popyt zdobył praktycznie przewagę już o godzinie 13, a potem kontynuował swój argument w postaci rosnącego impetu, zawrócenia żółtej wstęgi modelu Gappiego w górę. I tak wykształciła się nowa fala wzrostowa w układzie H1, która praktycznie zredukowała w 3/4, nawet ponad w 3/4 skalę takiej korekty spadkowej, jaka przeszła na futures S&P 500 od 10 czerwca do właśnie wczorajszego dołka do 13 czerwca. Można zatem powiedzieć, że tak przyrównać nawet, że prędkość tej korekty wzrostowej, tego ruchu wzrostowego była o wiele większa niż ten spadek, który rozłożył się aż na 3 sesje. To mówi nam, że popyt tutaj ma tak naprawdę nieco większe szanse, potrafi dominować i zawrócił spod średniej EMA 200, która zaczęła się unosić. Do tego żółta wstęga znajduje się ponad czarną, mamy impet wzrostowy. Jeżeli kupujący ponownie to wykorzystają, to możemy mieć jak najbardziej pozytywne rozstrzygnięcie tego tygodnia. Natomiast brak rozstrzygnięcia, czyli brak wybicia się ponad taki na przykład opór 1638, to ruch w stronę 1613, 1609 i próba ponownego podbicia. A zerknijmy teraz na futures dla Dow Jonesa. Tam tendencja wręcz analogicznie do S&P 500, przy czym kurs mamy na poziomie 15 171, a ważny opór do przełamania to 15 229, ale także te nocne praktycznie maksima 15 198, 15 200 są równie ważne do przełamania. Jeśli się nie uda, ruch w stronę 15 tysięcy powinien być mierzony mniej więcej, a jeśli ta sztuka się powiedzie, jednak opory są przełamane, to ruch w stronę 15 306 będzie jak najbardziej możliwy do zrealizowania.
Z kolei futures na DAX-a przed otwarciem to wartość 8163. A widzimy, że DAX tutaj, futures na DAX-a notowany do zamknięcia Wall Street również ładnie zyskiwał. I tutaj mamy opór na poziomie 8237. Jego pokonanie to ruch w stronę 8336. Przebicie tej wartości to ruch w stronę 8400, 8500 punktów. A brak takiej reakcji popytowej to ruch w stronę 8067, 8027 punktów. FW20 przed otwarciem w takim kontekście, w kontekście silnych rynków otoczenia, a zakończyło wczorajsze wymiany na poziomie 2468. Przy czym dodajmy, że mieliśmy rynki otoczenia mocniejsze dopiero po tym, co zaobserwowaliśmy jako siła zakrywania luki spadkowej wczorajszej na WIG20, na FW20, więc FW20 jako pierwsze wybiły się w górę i jeśli taki impet byłby kontynuowany, to powinniśmy dzisiaj zaobserwować próbę wybicia w stronę 2490, 2500 jako próbę kontynuacji wczorajszego ruchu w górę. A brak kontynuacji to ruch w stronę 2436 i tutaj mamy wsparcie bardzo, bardzo istotne, a więc zbudowanie nieco wyższego dołka, na przykład przy 2450, to i tak ruch mierzony w stronę 2500, natomiast przebicie 2450, 2436 to dalsza zniżka, rozwinięcie się korek spadkowej w stronę 2418, 2396, a nawet w stronę 2370. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.